Witam Państwa bardzo serdecznie. Warszawa płonie. A gdzie tam Warszawa płonie? Cała Polska płonie. W Warszawie też ostatnio kolejny pożar. Wydarzył się, no nie wiadomo z jakiego powodu, bo to na pewno nie jest dywersja przecież. Marcin Kierwiński tam się teraz zajmie, prawda, z mocy Ministerstwa Spraw Wewnętrznych i Administracji. On tak pokieruje tymi służbami wszystkimi, że on ewentualnych takich dywersantów, podpalaczy, to on ich wyłapie. Pożarów, pożar na pożarze, po prostu każdego tygodnia słyszymy o jakimś tam pożarze, prawda? Teraz płonie wysypisko śmieci na Mokotowie, łatwopalne jakieś tam y, środki chemiczne, nie wiadomo, jak ta sytuacja się jeszcze rozwinie, no ale nie, nieważne, drodzy Państwo, to jest rzecz zwyczajna. My powinniśmy teraz myśleć o dobrych emocjach, tych fluidach. Dobre emocje, fluidy, myślmy o pokoju, myślmy o sympatii, myślmy o tolerancji. Jak ja słyszę tych ludzi, którzy potrafią nawet do mnie maila napisać, słuchajcie, biorą, siedzi człowiek przy komputerze, pisze do mnie maila, że we mnie jest tyle jadu i nienawiści, że on w ogóle nikogo takiego w życiu nie spotkał. Wyobraźcie sobie coś takiego, to ile nienawiści musi być do narodu polskiego w antypolskim rządzie. Ile w nich musi być, prawda, nienawiści. To w Unii Europejskiej to już nawet nie mówię, jaka jest nienawiść do Polski, prawda. O diasporze amerykańskiej także nie wspominam, o diasporze banderowskiej również. Z każdej strony są wrogowie, ale my myślmy o tym, żeby być dla siebie życzliwymi, sympatycznymi, tolerancyjnymi przede wszystkim. Tolerujmy to wszystko, co widzimy. Przyglądajmy się temu. No co nam szkodzi to, że ta Polska jest zniszczona? Przecież każdy ma prawo tu być, każdy ma prawo robić, co mu się żywnie podoba. Wszelkie twory kulturowe, jakie się pojawią, które się wypowiadają do tego w naszych sprawach, nawet obrażając Polaków tam w milionowych ilościach wręcz bym powiedział, jak ta kurdej szatan przecież, to wtedy wszystko jest normatywne, bo każdy ma prawo coś powiedzieć. Okazuje się, że ostatecznie to my nie mamy prawa już powiedzieć niczego, bo wszystko, co powiemy teraz, co się zwraca przeciwko temu wszystkiemu, co widzimy, prawda, co nam serwują, chcąc nas uczynić niewolnikami, To wszystko się obróci przeciwko nam. To my mamy ponieść konsekwencje tego, że myślimy, że się wypowiadamy, że nie jesteśmy pokojowo nastawieni w ogóle. Tolerancja generalnie nie jest możliwa na żadnym etapie rozwoju cywilizacji. Wszystkiego tolerować nie możesz, no ludzie. Jeśli tolerujesz wszystko, to musisz tolerować wszelkie patologie, dewiacje, jakie się tylko pojawią. Prędzej czy później i tak dojdzie do głosu wewnętrzne sumienie, czemuśmy na to pozwolili, czemuśmy w ryj nie walili. Mamy dwie opcje teraz. Albo zostaniemy niewolnikami w nowożytnym obozie koncentracyjnymi, albo będziemy realizować postulaty zła moralnego. Zło moralne skończy się dla nas w taki sposób, że będziemy walczyli o dobro, prawda? Próbując zniszczyć to wszystko, co Polskę jak zaraza po prostu, prawda, napadło, zalęgło się w Polsce, bo jak tego nie zrobimy, to ta zaraza zniszczy nas. Taki jest wybór po prostu. Taki jest wybór. No nie ma innego wyboru, czy to się komuś podoba, czy nie. Albo tak, albo siak. Albo posłuszne życie w roli tchórza, który tam żyje, gdzieś sobie pojedzie, bo mu pozwolili, coś sobie kupi, bo mu też pozwolili, albo nie pojedzie, albo zarobi, albo nie zarobi, bo mu odbiorą, bo mu zamkną konto, yy, bo nie wiem, coś się stanie i tak dalej. Ale chodzi o stworzenie takiego systemu bałwanów, niewolników, bez państwa, bez kultury, bez tradycji, bez przywileju i możliwości wpływu na rzeczywistość. Tolerancja, jak już powiedziałem, w ogóle nie jest możliwa do osiągnięcia. Nawet jeśli byście chcieli być dla siebie tolerancyjni w życiu, czyli w ramach tego pokoju, prawda, mówimy, że pokój na świecie, pokój, miłujmy się i tak dalej. Ale nawet jeśli chodzi o kwestię rozwoju, to żeby się rozwijać, to musisz sobie raz na jakiś czas powiedzieć, że jesteś imbecylem, prawda? Taki Gortat sobie nie powie nigdy, no ale człowiek uczciwy sobie powie. Wiadomo, że Kosiniak-Kamysz sobie nie powie, że Tusk sobie nie powie, że te, prawda, ta cała wierchuszka pisowska też tego nie zrobi. Mało ludzi to w ogóle robi. Nawet kapłani mają z tym problem. Rzadko który kapłan ma możliwość i odwagę przyznać się do własnej bezużyteczności i do służenia, już nawet nie idei Jezusa Chrystusa, ale jakiemuś fałszywemu bożkowi. Ci wszyscy chrześcijanie, którzy tam o tym miłosierdziu mówią, o tym pokoju mówią, to doprowadzają mnie do furii totalnej. Chrześcijaństwo dzisiaj ma być agresywne. Koniec. Tak samo jak islam. To jest podstawa w ogóle. Takie nastroje powinny być budzone. Nie mówię tutaj o wściekłości, prawda, w stylu jakiegoś dzikiego ludu. My wiemy, o co my walczymy. My wiemy, co oni nam chcą zabrać. Ale jak mówię, to jest film bardzo sympatyczny i bardzo miły. To nie jest tak, że ja tutaj jakieś złe emocje ukazuję. Nie, ja bardzo dobre emocje ukazuję.
My wiemy, o co my walczymy. Co oni chcą nam zabrać. Czego chcą nas pozbawić. Wartości najwyższych w ogóle na tym świecie, bo nigdzie nie ma wyższych wartości niż w Polsce. Zdajcie sobie z tego sprawę. Nawet chrześcijaństwo budowane kiedyś w Polsce należało wyżej cenić niż całe chrześcijaństwo na świecie, prawda? Z tą całą pokazówką tam, bardzo często widoczną także na Filipinach, gdzieś tam jak się do krzyża, prawda, ostentacyjnie w teatrzyku religijnym przybijali. Jak już mówię, pokój nie jest możliwy do osiągnięcia. Nigdy nie będzie czegoś takiego jak pokój, bo kultura upadnie. Sama myśl w ogóle człowieka, twórcza myśl, to jest niepokój, no ludzie. Tak jak były przełomy na początku dwudziestego wieku, prawda? Tam już fizyka, myślano, że to będzie fizyka, prawda, z osiemnastego wieku do końca świata, prawda? Newton tam, prawda? Tak myśleli naukowcy kiedyś, aż do momentu, gdy przyszedł Einstein, prawda? Przełomy w fizyce, Niels Bohr i tak dalej. To w-, wzbudziło zamiast aprobatę na mocy twórczego niepokoju, wzbudziło to nienawiść, bo pokój został zakłócony. I teraz przychodzi taki na przykład Bęcwał Maciak i on ludziom pokój obiecuje i ludzie uważają, że to są wartości, bo oni wierzą w jakieś głupkowate wartości, że jakiś Maciak po prostu baran, półinteligent totalny, po prostu amoralny, to już nawet nie mówię, głupol obrzydliwy. Ludziom w głowie miesza, na prezydenta idzie teraz, on pokój zaprowadzi, gówno zaprowadzi, praw wszechświata nie rozumiecie w ogóle. Żeby cokolwiek się mogło rozwijać, musi się rozwijać na prawach twórczego niepokoju. Ale przede wszystkim państwo powinno być silne mądrością członków obywateli. I to takich członków, którzy rzu- nie boją się rzucać światło na zaciemniony obszar ludzkiego doświadczenia. Przeciwnie, będą chcieli to robić, bo władza im pozwoli. Władza powinna dać przyzwolenie ludowi, że nie będzie się bała tego, że społeczeństwo wskazuje mankamenty w jej strukturach. Tak to powinno wyglądać. Przecież każdy człowiek ma całą masę projektów, które nigdy nie zostaną zrealizowane, ale za to zostaną zrealizowane projekty zewnętrznego lobby, które też ci pokój obieca. On ci pokój obieca, bo jak jest pokój, to jest terror. To pamiętajcie Państwo. Kto dojdzie do władzy obiecując pokój, tak jak w czasach Adolfa, będziesz pod butem chodził, tak, grzecznie, będziesz mówił posłusznie to, co władza chce, albo nic nie będziesz mówił, będziesz sobie tylko żył, prawda, na tym swoim śmietniku yy, obłędu własnego życia, jedzenie, tania rozrywka, prawda, wakacje, yy, chędożenia i tego typu sprawy, to wtedy sobie możesz żyć i płacisz podatki, prawda, i przyjmujesz witaminy i uczestniczysz w igrzyskach. Tam ci ewentualnie może w talent show jakimś pozwolą wygrać, nacisnąć guziczek, ale bez osobowości, bez, bez tożsamości. To jest pokój, generalnie rzecz biorąc.
Ale ja mówię, to jest bardzo sympatyczny film. To nie jest tak, że to nie jest sympatyczny film, bo to jest sympatyczny film, niech mi nikt, nikt nie mówi. Więc pokój zawsze niesie za sobą zagrożenie, prawda? Te łacińskie przysłowie, takie warto tu przeto- przytoczyć. Si vis pacem para bellum. Chcesz pokoju, szykuj się do wojny. Tu nie chodzi o wojnę, do której i tak dochodzi nieustannie, nawet na podłożu ideologicznym, bo ludzie y, stłumieni w jakiejś grupie, jednej, drugiej, trzeciej, to tylko walczy, dać im siekierę, karabiny, to by się pozarzynali. Ludzie, jakby teraz pozwolono na dziesięć minut użyć broni w tym kraju, to podejrzewam, że kto wie, czy pół Polski by tam nie padło, prawda, w wojnie domowej. Taka jest skala nienawiści, bo niewykorzystany jest moment twórczej pracy we wspólnocie, bo ta współpraca jest, bądź co bądź, drodzy Państwo, ułomna. Niestety, jeśli zło moralne nie będzie uczestniczyło w procesie kulturowego postępu, to tak czy owak przeistoczy się w zło destruktywne. Ale jak mówię, my myślmy tylko o szczęściu, bo ludzie też szukają szczęścia. Na szczęście co to jest? Szczęście to jest nic innego jak zadowolenie dla mnie. Dla mnie samego osiągnąć władzę, splendor, zgromadzić kapitał, yy, mieć niewolników pod sobą, a następnie być potem lustrem, prawda, tego wszystkiego, co reprezentuje władza, bo władza chce tego samego. To jest fałszywy bożek powołany właśnie na urzędzie tego oficjalnego stanowiska tego świata. I tak jak mówię, martwica mentalna w danej epoce, która zdobyła władzę, dzisiaj będzie ludzi mądrych tępić, uważając, że są niebezpieczni, że są agresywni, że są pełni mowy nienawiści, a oni mają prawo serwować nam na bazie własnej głupoty, impotencji i nawet braku logiki totalnej, prawda? Oni mają nam prawo serwować mowę nienawiści i mają prawo niszczyć i usuwać każdego, kogo uznają za swojego wroga, nie licząc się z tym, że ci ludzie się pojawiają po to właśnie, żeby tworzyć to wszystko, co moglibyśmy następnie później nazwać dorobkiem kulturowym. Bo przecież ludzie żyjący w tej epoce to są też ludzie, którzy mają dostać prawo wpływu na rzeczywistość. A kto dostaje takie prawo? Jaś Kapela na przykład. Także, drodzy Państwo, to jest bardzo sympatyczny film. Pełen życzliwości, serdeczności. Ja jestem naprawdę pełen empatii nawet. I wysyłam Państwu całą masę harmonii, dobrych, pozytywnych uczuć na cały dzień. Zobaczcie, ręce, które leczą. Tak, drodzy Państwo, niech nam się darzy, niech będzie szczęście na świecie. Wszystko będzie dobrze. Pozdrawiam bardzo serdecznie.
Szalalala, król pustkowia, sam wśród cieni trwa.